Bo fundusze na kulturę są dla wszystkich, niezależnie od tego, czy Państwo jesteście artystą indywidualnym, animatorem kultury, edukatorem, nauczycielem, jesteście po prostu osobą fizyczną. Tych źródeł dofinansowania w Polsce jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. My z zespołem przeanalizowaliśmy i znaleźliśmy ich około 650. Grantodawcy dostrzegają wagę promocji, marketingu waszych działań, tego, że jeżeli już dają wam pieniądze, prawda, na zrealizowanie jakiegoś projektu, to chcą, żeby to było eksponowane i żeby się inni o tym dowiedzieli.
No właśnie, kolejny.
Nieprzemyślany budżet, mam na myśli taki budżet, który jest przeszacowany, to jest częsta sytuacja, ale też budżet, który jest niedoszacowany.
Jedna z naszych klientek napisała projekt badawczy, w którym koszty IT oszacowała na 100 tysięcy złotych, a jak już otrzymała grant, to jej znajomy programista ją wyśmiał, powiedział, że to na to to co najmniej 250.
Dywersyfikacja źródeł dofinansowania, czyli pomimo porażki nie poddawaj się.
Czasami jest tak, że ludzie wchodzą na programy, czytając te konkursy, się zastanawiają, o to może coś wymyślę. I czasami to jest takie wymyślanie na siłę, ale żeby to było coś, co wypływa z państwa, bo wy później będziecie musieli z tym żyć.